Moją pasją jest taniec, a może twoją są znaczki. Jeśli tak, to Klub Zbieraczy Znaczków Pocztowych o charakterystyce religijnej na coś Ciebie zaprosi w naszym programie. Zaczynamy od rekolekcji lectio divina od siódmego do jedenastego listopada w Skrzatusz.
E, tak, jest to pod hasłem Bóg czyni mocnym, bo to prawda, jeżeli mamy przestrzeń do medytacji, przestrzeń do spotkania się z Nim w ciszy, w kontemplacji, pod ewentualnie przewodnictwem kierownictwa duchowego, no to tak naprawdę jesteśmy przygotowani do tego, żeby właśnie słuchać głosu Bożego.
Jakie miejsce?
Zapraszamy Was bardzo serdecznie.
Nie zapominajcie o tym, żeby subskrybować nasz kanał, oglądać nas na bieżąco na wszystkich social mediach kanału inicjatywa katolicka kropka p l.
I do zobaczenia w programie Oto Nadchodzi. Pa!
Pa!
Od ósmego do dziewiątego listopada w Warszawie Original Play. Zabawa pierwotna, porozumienie bez przemocy.